Witam Was z tej strony Kusy Produkcje dla kanału Wyspa Rapu T V. A dzisiaj Waszym i moim gościem jest Tony Jazzu. Siemanko Tony.
Siema.
S N U Z, reprezentant Szczecina.
Skąd u mnie tyle zajawki w tych czasach? Nie przyszła ostatnio z strzykami w zawiasach. Nie młodzik z mikrofonem od karaoke Tony Jazzu. Jestem tu z powrotem.
I co? Chciałem tak parę pytań zapytać od Twoich słuchaczy, których też masz w Świnoujściu. Wróciłeś w ogóle. Długo Cię nie było słychać.
Yy, wiesz co, wróciłem, wracam, nie? Bo wiesz, jak mnie przez tyle czasu nie było, to wszystkie i te moje kanały na Facebooku i, i na YouTubie czy Instagram, to one były takie trochę uśpione. Owszem, tam wrzucałem raz na tydzień, czy raz, nawet czasami miałem dwa tygodnie, że wrzucałem codziennie, nie? Ale no nic nowego nie było, więc ludzie jakby też yy, wygasło im to, nie? Algorytmy Facebooka zapomniały o mnie. Ale no, działam od jakiegoś tygodnia, dwóch i, i widzę, że coraz więcej tych klików jest. Mam nadzieję, że uda się to obudzić tak jak trzeba.
A miałeś tak, że się pytali, że, że kiedy wracasz, wiesz?
Więc to zdarza się. Ludzie do, często do mnie piszą, wiesz, z różnymi pytaniami, nie tylko czy ja wracam, ale też z pytaniami technicznymi.
Mhm.
Gdzieś tam cały czas ludzie pamiętają o mnie.
Tak, tak.
Więc czemu, wiesz, czemu, czemu ja miałbym nie, nie wrócić, jak czuję, kurczę, wenę do tego, nie? A chcę wam opowiadać o kulturze hip-hop, więc niedługo mam nadzieję, że podrzucą wam u siebie na, na, na stronce link do mnie i, i będziecie mogli zobaczyć streamy o tym, gdzie będziemy mówili o kulturze hip-hop, o breaku, o, o graffiti, o muzyce, o D J-ingu, M C-ingu.
Wiadomo.
Jak się pracuje w studiu, ma, mam parę osób dogranych, że będziemy nagrywać i zobaczycie, jak wygląda na żywo praca w studiu. Po prostu, tak jak powinna według mnie wyglądać.
Robimy dym, palimy to, jak nie my to kto? Obrotów czujesz moc, robimy dym, palimy to, bo na obrotach serce pruje w nas całą złość. Robimy dym, palimy to, jak nie my to kto? Obrotów czujesz moc, robimy dym, palimy to, bo na obrotach serce pruje w nas całą złość. Ha! Ha! Rozumiesz? Robimy to tylko po to.
A że tak powiem, prowadząc studio tutaj, jakby, gdzie właśnie jesteśmy u Ciebie, bo zachęcam też tutaj, żeby y, ludzie ze Świnoujścia, żeby wpadali. Y, dużo masz y, propozycji od jakby młodszych ludzi ze Szczecina? Przychodzą, jakby dopytują się, chcą coś robić, pomagasz im?
Wiesz co, tak, bo, słuchaj, no ja nie jestem studiem profesjonalnym, też w naszym, wiesz, rejonie tych studiów tego typu jest bardzo dużo i nie, nie oszukujmy się, rap nie jest muzyką, w której potrzebne jest całe instrumentarium, więc wystarczy jakaś zwykła kabina, mikrofon, dobra karta dźwiękowa, komputer i, i można nagrywać, nie? Więc jakby jak ktoś już robi to, może nie zawodowo, ale regularnie, to w końcu znajduje swój własny sposób, bo to go wychodzi taniej, ale ludzie, którzy są na początku tej drogi, nie mają sprzętu, nie mają skillsów, możliwości, żeby to robić, odzywają się i do mnie przychodzą bardzo często ludzie, którzy robią swój pierwszy numer, swój dziesiąty numer, wiesz, swoją drugą epkę, Ja lubię, wiesz, współpracować, bo ci ludzie często wiedzą, gdzie chcieliby iść i, i yy, zdarzają się oczywiście, wiesz, uparte głowy, które chcą robić tylko tak. To czasami bierze się z, z widzimisię, czasami z artystycznego podejścia, ale czasami też z niewiedzy, wiesz, i z takich złych nawyków, z którymi warto walczyć i zresztą każdy zauważa, jak, jak wchodzi do studia, że całkiem inaczej się tutaj rapuje, a inaczej się rapowało, wiesz, do ekipy, nie?
Ci... Mhm.
W, w pokoju, wiesz, na imprezie, nie?
Tak, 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 tak. Oczywiście.
Że wiesz, nagle okazuje się, że ten oddech to nie jest tak łatwo utrzymać, nie? Że tutaj tak, oczywiście, wiesz, my zmieniamy tutaj czasami całe koncepcje, wiesz, ludzie na przykład piszą jednym ciągiem wszystko, nie ma podziału na refren, nie ma podziału na zwrotę.
Ci doradzasz, doradzasz też generalnie. Bardzo dobrze.
Pomagam, pomagam takie podziały, wiesz, zastosować i zaznaczyć, nie? Żeby, żeby utwór nie był po prostu nudnym, wielominutowym trackiem, nie?
No dobra, a że tak powiem, ile zainteresowań jest ludzi do ciebie, bo wiesz, no znany jesteś, tak, Tony Jazzu, S N U Z, to też wrócimy zaraz.
Jest to różnie, zdarzają mi się tygodnie, że jestem codziennie i wiesz, i, i
A to bardziej drogą społecznościową, Facebook, czy po prostu na ulicy też, tak jak za starych czasów, wiesz, że to siema Tony, tam...
wiesz co, nie, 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 na ulicy, na ulicy, wiesz co, jak są jakieś imprezy hip-hopowe, koncerty, to oczywiście jest jakiś tam siema, siema, a co robisz, a to się odezwij, ale później jest kontakt już przez te sieci społecznościowe, nie?
Nie ma już tak, tak, już tak? No właśnie, bo teraz już ciężko z tymi imprezami, wiadomo. No, no, no. A jednak, jednak.
Wiesz co, dzisiaj też jakby nie jesteś ograniczony y, współpracą tylko w, w rejonie, nie? Ja teraz na przykład pisałem z, z, z koleżką, który gdzieś tam, wiesz, na takim jakimś większej grupie facebookowej narzekał, że oferował ludziom mix i mastering z Afriko, a, a ludzie, a ludzie, wiesz, jakby nie chcieli z tego korzystać albo się przyklepywali i koniec końców, wiesz, nic z tego nie wychodziło, nie?
O, o proszę. Czyli węszyli jakiś postęp, że za darmo, za darmo?
A ja napisa- napisałem do typa, wysłałem mu track, słuchaj, przysłał coś, co według mnie bardzo fajnie brzmiało, nie było, nie było przesterowane, było wyraźne i gdzieś tam będziemy współpracować, nie?
<laughs> Poważnie?
I wiesz, i, i to jest fajne, a typ jest spod Warszawy, nie?
O proszę. A to jest trochę dziwne, nie zauważyłeś, że dzisiaj ludzie jak myślą, że coś jest, ktoś chce po prostu pro-, tak pro, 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 pro bono zrobić, to już jest coś podejrzane, że już wiesz, że już coś nie pasuje im, tak? A jak już zapłacą, jakby takie przyzwyczajenie ludzi jest, wiesz.
Bo, bo ludzie myślą, że kurde, wszystko leży, wiesz, na ulicy wystarczy podnieść. Nie, czasami, kurde, trzeba się nakopać i z tej, pod tej ulicy to wyciągnąć, budować swoje skille. A na czym najlepiej budować skille? No przecież nie na, w kółko tym samym tracku, kurde, bo się y, przestaje zauważać drobne niuanse. Najlepiej pracować na wielu, wielu, wielu różnych y, źródłach. I wiesz, i ja się nie dziwię, że ktoś, wiesz, próbując rozwinąć swoje umiejętności, sięga, wiesz, po prostu po ogrom materiału, który dzisiaj jest dostępny. To, słuchajcie, internet jest zajebistym narzędziem, ale trzeba go umieć wykorzystać, jak każde narzędzie.
O to...
Co z tego, że masz młotek, jak nie potrafisz nim pierdolnąć, albo trzymasz go w złym miejscu rękojeści, no.
No właśnie, chciałem się ciebie zapytać, bo ostatnio, wiesz, z kolegą moim Urazem, który też produkuje, wiesz, tam pozdrowa się i takie pytanie mu zadałem, co, co ty uważasz o właśnie o tej technice teraz?
Pozdro, Uraz.
Też takie pytanie ponowię do, do ciebie, bo wiesz, że też już producentem jesteś też. E, wiesz, no tak jak kiedyś było, Amiga, nie Amiga, tak? Czy jak tam się napocił przy tych wszystkich rzeczach, kurwa, nie było łatwo.
Dzisiaj sprzęt pozwala robić wszystko dużo szybciej.
Wtyczki, programy, tak?
Szybciej robisz wszystko.
Wiesz, ja, ja używam też starych maszyn. Ładowanie projektów trwa, no wydaje mi się teraz, że wieki, nie? Mam nowocześniejsze jakieś, które są oparte o programy i rzeczywiście no tych jakby instrumentów V S T i tak dalej wirtualnych mam też tam mnóstwo, więc on się ładuje jakiś czas, tak? Szczególnie jak zrobi jakiś update, to zanim te ileś presetów przeleci i tak dalej. Aż się czasami zastanawiam, czy tych presetów nie wywalić, bo właściwie z tych presetów to się korzysta, korzysta tylko po to, żeby usłyszeć coś, co w miarę jest pasujące do klimatu, a później się pracuje i tak nad tym brzmieniem dalej, nie? Także yy,
Czyli technologia jakby uważa, że jest jednak takim, ale dla młodych właśnie, że nie uważa, że oni jakby nawet jakby...
jest to wie-, wielki dar, jest to bardzo duże ułatwienie, stąd troszkę być może kreatywności zanika, nie?
Jest, jest, no. Też tak uważam.
Też ostatnio gdzieś byłem w takiej dyskusji, że, że jakby dzisiaj, wiesz, bity na przykład, byłem teraz u znajomego, no kolega zajmuje się graffiti i tatuażami, ale lubi sobie złożyć kilka pętli, kurde, i, i wiesz, i stworzyć jakiś utwór, nie?
Wziąłeś mi to z ust. <laughs> Tak, tak, tak.
To jest proste, jasne, że można to zrobić. To, słuchajcie, to jest taki nowoczesny DJing, kurde, no. Jak, jak D J tworzy, kurde, miksy na imprezie? Puszcza kilka różnych piosenek, począwszy od dwóch, gra je ze sobą, tak? Jak weźmiecie, są, są programy e, Who Sampled It, czy, czy jak on się nazywa, nie?
Dre tak zaczynał, tak? Who, tak, wiem, wiem.
Who Sample chyba, to z, weźcie kiedyś, podejrzyjcie jakieś stare numery, kurczę, i, i, i zobaczcie, że one były złożone z dwóch utworów.
Who sampled it? To tak coś, no, no, no.
I to nie było tak, że był sample i on był pocięty. To była pętla nałożona na pętlę, nie?
Mhm. Tak, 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 tak. Dużo Dre, u Dreya jest tego też, stary.
I, i, i słuchajcie, cała radocha wtedy polegała na tym, że się szukało, ten digging, nie? W, w płytach.
Dobra, jak jesteśmy... Dobra, nie jest.
Pole, polegał na tym, że trzeba było znaleźć coś, co ze sobą będzie współgrać, a dzisiaj, kurde, tniemy to bardziej na kawałki, nie?
Mhm.
I, i, i z tych kawałków tworzymy coś zupełnie nowego, nie? Albo wykorzystujemy przygotowane przez kogoś loopy, nie? Słyszałem a propos Dreya, słyszałem, że on na przykład oddawał swoje utwory do miksu, gdzie ty wymieniał brzmienia i tak dalej, i tak dalej, że to nie były nawet w połowie zrobione numery, nie?
Mhm. Tam dużo Scott Storch przecież u Dreya y, robił robotę, no.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj mamy tyle właśnie różnych, kurde, możliwości na C D różnego rodzaju banki sampli, że zdarza się, że nagle usłyszysz, kurde, coś, co nigdy nie słyszałeś tej muzyki, tak? Nigdy, nikt nigdy nie wypuścił utworu i z tego to wiesz, że to nie jest wycięte, że ktoś to zagrał, a dwóch różnych producentów użyło z tej samej płyty sam, samplowej, nie?
No ciężko znaleźć dobry sample, wiesz, którego już ktoś właśnie chciałem zapytać się ciebie, bo właśnie, no, no ciężko, ciężko.
Z tych starych płyt, tak, bo one, one były, jak wejdziesz na to Who Sample, to, to, to tam jest, kurde, niektóre utwory były dziesiątki razy samplowane, nie?
Ja już nawet przestałem, powiem ci, samplować. Mhm.
Zresztą, yy, wiesz, no nawet te breaki, nie? Które, wiesz, które używa się, wiesz, do cięcia perkusji, to one były pocięte na miliony sposobów, to już nawet nie są setki tysięcy, miliony sposobów, nie?
Samplujesz to? Samplujesz jeszcze, czy już bardziej M I D I?
Wiesz co, yy, Jeżeli sampluję, to już nie z, z winyla. Nie z winyla, nie?
Już nie. O, czyli jak...
Ja używam naj, najczęściej teraz do produkcji Maschine i w, w ramach Maschine mam tam zainstalowany Serato Sample i do Serato Sample, bo jest to taki bardzo intuicyjny program, który wychodzi z, z, z programów Serato do D J-ingu.
Serato, no, no.
Tam jest po prostu łatwo wziąć, pozaznaczać sobie punkty odsłuchu, te cue pointy i, i, i z tego jakby tworzyć. Nie? Oni cały czas rozwijają oczywiście ten program. Witamy Sempłana, D J też zasłużony na, na scenie szczecińskiej.
Witamy, witamy.
I, i, I to tak wygląda, nie? Mniej więcej, że, że, że kurczę, wszystkie te nowoczesne wtyczki jakby pomagają, ale boję się, że kurczę, łatwość jakby dostępu do tych takich gotowych paczek może zakłócać kreatywność, nie?
A nie uważasz, że zabrakło takiego brudu, jak już ludzie, wiesz, od-, odeszli od samplowania, bo ja też już nawet troszkę odeszli, bo już nawet nie masz czego prawie samplować, wiesz, bo żeby sam, to naprawdę trzeba gdzieś do, do Indii gdzieś, wiesz, wyjechać, żeby coś wygrzebać, że brakuje tego brudu, wiesz, bo sample zawsze był taki, to jednak ten, wiesz, ludzie tak nie patrzyli tak jak teraz, nad tym miksem się dzieje, że kurwa, jest za dużo szumu, to wiesz.
No. Bo skąd się wziął brud? Brud się wziął z tego, że taki winyl odtwarzany przez igłę był zdzierany tą igłą, tak? Pojawiały się, kurde, czy uderzenie po pijaku, kurde, w, w, w gramofon skutkowało przeskoczeniem igły, delikatną ryską. Później ci ludzie, którzy słuchali często winyli, pamiętali dokładnie na swojej płycie każde trzaśnięcie płyty, te trzaski płyt winylowych, nie? To były tak naprawdę uszkodzenia powierzchni i rowka, w którym igła się poruszała. I stąd się brał ten brud, nie? Często też producenci, kurczę, nie czyścili tych płyt przed samplowaniem, więc on, ten brud jeszcze też wpływał, nie? Stąd jakby jest ta, też ta nazwa, że to był brud. Dzisiaj, wiesz, jak samplujesz M P trzy, to nie ma różnicy, czy ty samplujesz tą M P trzy w Szczecinie, czy w Nowym Jorku.
No nie ma, nie ma, no tak, oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Ona będzie brzmiała tak samo, ale kurde, dwa różne winyle nie zabrzmią tak samo, nie? Samplowane, chyba że nówki sztuki prosto z, z fabryki, ale to też zawsze są jakieś niuanse. Różnicy e, igieł, różnica samego adapteru, który używasz, różnica przetworników, które przetworzą to później na tą postać cyfrową. Kiedyś, jak się samplowało do e, samplerów, w których była ograniczona pamięć operacyjna, to puszczało się sampla na winylu na podkręconym tempie, tak?
Mhm.
Bo sekunda zapisu zajmowała tyle i tyle miejsca, a ty używałeś dyskietek jeden czterdzieści cztery mega. To się kurwa nawet jedna piosenka M P trzy nie mieści, tak?
A, mini dyski, tak.
Umówmy się. Nie? I, i ten, nie zapisywałeś ją szybciej, później obniżałeś pitcha, żeby osiągnąć to brzmienie, kurde, niepodwyższone, nie? Stąd brał się ten brud. Też e, maszyny miały nie tak jak dzisiaj, kurde, pracujesz na dwudziestu czterech bitach przetwor-, przetworniki, e, tylko były szesnaście, dwanaście, osiem bit. E, To wszystko miało, miało wpływ na brzmienie.
Kurwa.
Dzisiaj możesz emulować to, ale to nie jest to samo.
No nie jest to samo, zawsze to traci jakoś, y, tego. Y, skoro jesteśmy już na temacie muzyki, słuchaj, bo właśnie muszę ci to pytanie zadać, bo to wiesz, ja to, wiesz, od starych czasów zawsze słuchałem S N U Z.
Czy jest w ogóle jakaś realna szansa, jakiś, jakiś taki kaganek nadziei, że jakiś chociaż jeden kurwa numer powstanie?
A oczywiście, wiesz co, nie wiem, z dwa czy trzy lata temu, dwa czy trzy lata temu nawet rozmawialiśmy o emisji e, winyla.
Ale ci dużo ludzi pyta ze Świnoujścia też o to. O proszę.
Żeby puścić winyla z The Best of Snooze i kto wie, możliwe, że to przyjdzie, wiesz, no oczywiście jak to zwykle w takich okazjach bywa, zaraz jest, a kurczę, nie wiem, czy, czy bo
Ale że ci przerwę the best of, a coś jeszcze dodatkowo dacie oczywiście, nowego, tak? A nie wiadomo, wiesz, takie podchwytliwe pytanie.
tego nigdy nie wiesz, tego nigdy nie wiesz, wiesz co,
<laughs>
Najlepiej teczą, najlepiej rarują. Wszędzie jest ich teren, wszędzie dobrze się czują. Królom królują, całą prawdę przekazują i mówią to, co czują, bo najlepsi w tym są. Najlepiej teczą i najlepiej rarują. Wszędzie jest ich teren, wszędzie dobrze się czują. Królom królują, całą prawdę przekazują i mówią to, co czują, bo najlepsi w tym są. Nasz styl jest naprawdę co? Zajebisty, lepszy niż pierwsze miejsca przebojów listy, wyższy swym lotem niż najwyższe góry. Fundamentem mego stylu, mego miasta mury. Nasz styl jest naprawdę co? Wyjebany, najlepszym przykładem muza, którą teraz gramy. I grać będziemy jeszcze, i jeszcze, i dalej. Teraz sprawdź to, a ja ściągam faję.
e, jakby to było e, jakby powiązane z tym, że musimy się spotkać w studiu czy coś, to na pewno byśmy, kurde, wiesz, powiedzieli, że tak, na pewno tak, nie? Ale, ale wiesz, no dzisiaj to wystarczy po prostu wziąć to, oczyścić, może na nowo zremasterować e, i, i, i wypuścić, nie? Więc jeżeli mielibyśmy to zrobić w formie nieruszonej, niepoprawianej, bo zawsze jest też taka możliwość i dlatego jeszcze tego nie zrobiliśmy, że moglibyśmy to nagrać od nowa, nie?
Mhm. Aha. Od nowa, o proszę, to by było, to, to było coś, to by było coś.
Yy, no w sumie, kurczę, chyba nie słyszałem o takiej inicjatywie, żeby ktoś nagrał swój stary album na nowo.
Wiesz, ja tam właśnie się zastanawiam, też chyba nie, też chyba nie, też chyba nie.
Bo nie wiem, Ace, Ace'a płyta, w sumie nie wiem, tej, tej nowej nie znam.
Też chyba nie. Czekaj, Rychu, yy, tą płytę, co zrobił z Icemanem teraz, to oni od nowa ją nagrali? Nie.
Nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, nie sprawdziłem.
To nowa, nie, nowa, tam nowa okładka była, nowa okładka.
Nie wiem, nie sprawdziłem.
To chyba nowa okładka była.
Yy, no w każdym razie, wiesz, no różne są możliwości, nie, ja nie, nigdy nie mówię nigdy i tyle.
Dobra, czyli jest nadzieja, żeby tak, żeby zaspokoić tutaj, wiesz.
Jest, są, słuchajcie, zawsze trzeba mieć nadzieję.
Okej, no jeżeli, a jeżeli chodzi teraz o dzisiejsze twoje poczynania, bo też śledzę, śledzę widzę, yy, kiedy krążek, że tak powiem. Krótko, takie pytanie najprostsze, kiedy...
Jak widzicie, jak widzicie, siedzimy u mnie w studiu, gdzie stoi pełno instrumentów i to nie dlatego, że, że ja jestem multiinstrumentalistą, chociaż bardzo bym chciał jak mój dziadek, e, ale dlatego, że owszem, czasami sobie usiądę przy perkusji, ten, zresztą w moich streamach zobaczycie, bo będziemy się uczyć różnych rzeczy, być może też grania na perkusji, będę się uczył grać na gitarach, na basie, mam taką fajną gierkę i to w ramach grania na, razem z, z Tonym Jazzu będziemy mogli zobaczyć, jak to wygląda.
Tak jest, zapraszamy. O.
E, ale mam zespół po prostu, zebrałem fajnych muzyków, zajebistych nawet, nie tylko fajnych. E, I uda, udało nam się znaleźć naprawdę zajebisty wspólny język. I jak wejdziecie gdzieś tam na profil Tony Jazzu, czy Tony Jazzu i produkt lokalny, to, bo tak się nazywamy, To będziecie mogli już jakieś tam delikatne przebłyski tego, co my tworzymy i to prawdopodobnie będzie chyba taki pierwszy materiał pełnoprawnym albumem, który, który się ukaże ode mnie.
Trzeba to, to ci przerwę powiedziałem, zapraszamy do studia do Tony'ego, ale czy to jest ogólne, otwarte, dla, jakby każdy chciał przychodzić, tak ogólne.
Studio, studio jest tak, oczywiście, że tak.
Bo tak powiedziałem, zapraszamy, wiesz.
I, słuchaj, wiesz, ja nigdy się nie odcinałem, ja zawsze lubiłem kontakt z ludźmi, szczególnie z młodymi, bo to daje ten powiew świeżości, nie?
<laughs> Aha.
Wiesz, młodzi ludzie mają zupełnie inne podejście dzisiaj do muzyki i ja chcąc się utrzymać, wiesz, gdzieś jakby w tym takim, e, w tych tendencjach nowoczesnych, bardzo chętnie współpracuję z ludźmi i o dziwo okazuje się, że nawet tym młodym, którzy tworzą zupełnie inaczej muzykę niż, niż my dwadzieścia parę lat temu, jak zaczynaliśmy, to ja im mogę bardzo dużo dać od siebie. I oni, y, korzystając z tego, bardzo szybko wskakują na wyższy poziom.
A co sądzisz o takim pomyśle właśnie? Też, też nawet tutaj koledze zadałem ostatnio pytanie, Dom Pracy Twórczej. To, to było w latach osiemdziesiątych, pamiętasz taką inicjatywę?
Wiesz co, nie, ale, ale <laughs> wiesz co, nawet nie wiedząc o tym, nazywam swoje studio salą twórczego tworzenia muzyki.
Brałbyś w czymś takim udział? Hmm? No. A wiesz, że chciałem to powiedzieć? Że właśnie jest coś tu takiego, że widzę, że przychodzą co chwilę właśnie ludzie, to jest stary jak za starych czasów, nie uważasz tak?
To jest poważnie, nie? Wiesz, no to się trochę stało takim moją jaskinią męską, nie? Bo jakby zaczęło się od tego, że żona poprosiła mnie, żebym, kurczę, wyniósł studio z domu, bo ja, mia-, bo ja cały swój sprzęt miałem w, w dużym salonie po prostu, ustawiony, ustawiony tak, że, że właściwie cały salon to było studio, nie?
Aha, no nie. <laughs> Mam to samo, zastanawiam się. Mhm.
I owszem, była kanapa, ale była gdzieś tam pod ścianą. Telewizor, który wisiał na, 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 na ścianie, to służył mi za monitor do, do programów e, sterujących, e, do nagrywania. E, No i po prostu wyniosłem to stamtąd, tak? No bo jak, jak tutaj przychodzić i pracować i ten hałas z, razem z dzieckiem malutkim, to no nie da się, nie?
Nie da się, nie da się. Tak, tak. Mam to samo, nie da się, no nie da się, nie da się.
Więc, więc uciekłem i, i teraz jestem w Szczecinie, okolice Pogodna, Łukasińskiego, zapraszam.
Zapraszamy wszystkich ze Świnoujścia.
Tony Jazzu Studio.
Tony Jazzu Studio, tak jest, możecie sprawdzić, będzie zresztą podany link u nas, także bez problemu. Yy, wspomniałeś przed chwilą dziadek, multiinstrumentalista, tak?
Tak, mój dziadek, yy,
Czyli rodzinie jednak widzę tutaj korzenie też.
wiesz co, tak, ja kurczę, nie pamiętam dziadka, jak grał na instrumencie, bo on miał Mia, dziadek, dziadek miał, nie żyje.
Dziadek już, rozumiem, nie żyje, tak? O.
Umarł w dwutysięcznym roku na dzień przed przeprowadzką do nowego mieszkania.
O kurde.
Nie chciał już, starego drzewa się nie przesadza.
Aha.
No w każdym razie był multiinstrumentalistą, grał w orkiestrze, dorabiał sobie w ten sposób yy, do pensji na kolei yy, i w orkiestrze.
Mhm. W orkiestrze.
I to, to, był, to były dobre pieniądze z tego, co mi mama opowiadała. No niestety miał wylew i ja go pamiętam bardziej, kurczę, już jako ciężko schorowanego człowieka z, ze sparaliżowaną połową ciała, który nawet nie mógł mi opowiadać o tym.
Mhm. Aha, kurde.
Yy, Nauczył się paru słów później, żeby móc się posługiwać, wiesz, jakoś porozumiewać. Tak, nie, cholera <laughs> i nazwisko, nie?
Aha, takie coś, no, no, no. A jakieś kasety, jakieś takie archiwa?
Nie, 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 nic takiego nie było.
Nic, nic, zero?
Wiesz, to nie było, to nie była twórcza muzyka, ten, to było odtwarzanie, granie na imprezach, granie na weselach, tego typu rzeczy, nie?
Mhm. Czyli z opowiastek gdzieś tam po prostu słyszałeś, że dziadek tam coś po prostu...
I nie, no tak, i plus to, że jak byłem mały i nie pamiętam tego, to przesiadywałem przy nim, jak on ćwiczył, jak, jak czyścił instrumenty i wtedy tym musiałem się, wiesz, przesiąknąć, nie?
Mhm. Mhm. O, a czyli jednak, czyli jednak, czyli jednak. Tak jest, tak właśnie o to...
Ja, ja tego nawet nie pamiętam, ale gdzieś to we mnie siedzi. Podobno to było moje ulubione zajęcie, jak miałem, powiedzmy, dwa latka, nie?
No widzisz, czyli jednak poszło po korzeniach.
Poszło, poszło, nie? Takie coś, wiesz, moja mama uczyła się grać na skrzypcach, ale nie gra w ogóle. Mieliśmy pianino w domu z, ze strony znowu babci i dziadka, ze strony ojca, ale tam chyba grała tylko moja kuzynka i wiesz, i też nie było, też jakby z tamtego, z tamtej strony w ogóle nie, nie mam takich jakby przesłanek muzycznych, ale rzeczywiście mieliśmy w tym domu rodzinnym to pianino, nie? I nawet się śmialiśmy kiedyś z ekipą, że, że w wieku czterech lat się potknąłem, uderzyłem w klawisze i tak mi zostało, nie?
A do szkoły muzycznej ciągło cię?
Wiesz co, byłem w ognisku muzycznym, to jest takie, wiesz, niższej jakości nauczanie muzyczne. W, w, uczyłem się na pianinie grać. Klasyka, która mnie nie ciągnęła zupełnie, nie?
A wiesz dlaczego pytam, że ci tak wejdę słowo, bo rozmawiałem ostatnio z moim kolegą, w ogóle z właśnie po szkołach muzycznych, powiedział mi, że w szkole muzycznej nigdy nie wyjdzie y, głowa twórcza, bo tam jest po prostu za duży, jest taki, wiesz, z linijką, kurde, nad głową, wiesz, że to jednak, no, wiesz,
No. Tam cię uczą, tak. Ja też miałem wiele takich rozmów, wiesz, jednak ta styczność z, z muzykami różnego rodzaju, też wiesz, w, w końcu rozmawiasz o tym.
że nie masz wolnej głowy po prostu, tam wszystko musi być tak, wiesz.
Dostaje, wiesz co, wchodzisz z otwartą głową, ale dostajesz klapki. Jest wszystko zamknięte, nie?
Tak, właśnie o to chodzi. Wychodzisz zwariowany w ogóle.
Wiesz, masz powiedziane w, w ramach oktawy jest osiem głównych dźwięk, tonów i półtony, nie?
Tak, tak, tak.
Że to jest jedenaście dźwięków, nie? Które tam niepowtarzających się. I, i wiesz, a gdzie indziej, kurczę, są jeszcze dźwięki pomiędzy nimi. Indyjska oktawa jest zupełnie inaczej, chińska jest zupełnie inaczej.
Czasami, no, przeskoczy ci ręka nawet tak, wiesz.
Wiesz, teraz jest modna taka rozmowa na temat strojenia do czterysta trzydzieści dwa herce. To też jest troszkę teoria spiskowa według mnie, bo o co chodzi z tym strojeniem do czterystu czterdziestu herców dźwięku A? Chodziło o to, żeby skrzypek z Wiednia mógł zagrać koncert razem z gitarzystą z Hiszpanii i żeby stroiły instrumenty, więc musieli się dogadać na całym świecie, że kurczę, gramy i stroimy do dźwięku A. Ten A to jest struna drgająca z częstotliwością czterysta czterdzieści herców. I to po prostu zostało nie ktoś odgórnie, bo wtedy to jeszcze według mnie nawet nie było takich badań, które <laughs> mogły wpłynąć na to, jak muzyka wpływa na ludzi, bo wiesz, to takie coś to nawet dzisiaj mi się wydaje mało możliwe.
Nie, to też mi się wydaje, że nie, bo
E, oczywiście są badania o tym, jak muzyka wpływa, wpływa na ludzi, na rośliny i tak dalej, ale, ale nie to, jak można manipulować dźwiękiem.
ale Kleopatra przejdzie te badania.
Słuchajcie, jakby coś takiego było, to y, y, byśmy padali na muchy jak, jak od broni Macierewicza, no, magnetycznej.
<laughs> To, no wiesz, nad wszystkim teraz są badania, to
Nie, słuchajcie, traktujcie takie rzeczy z przymrużeniem oka, nie?
tak jest, tak jest.
A jakby tutaj jeszcze muzycznie, muzycznie, masz jakiegoś takiego idola, powiedz mi, bo na pewno jakiś taki był, wiesz, na, nawet nie mówię już w kwestii rapu, ale w ogóle muzycznego takiego, że słuchałeś go za dzieciaka, wiesz, i kurwa, wiesz, bardzo wielu, ale taki jedyny,
Wiesz co, bardzo wielu, nie? Tak jak mówię, to, ale to się, to się opierało na zespołach całych, wiesz, na, na, na płytach właśnie, na, na tych płytach, o których rozmawialiśmy w topce, wiesz, no Metallica, nie?
a na zespołach jednak. No właśnie, właśnie, właśnie.
Przy Metallice ja wtedy miałem swój zespół, grałem na gitarze, uczyłem się grać na gitarze, wiesz, zupełnie bez szko- szkoły, od kolegów.
Czy od razu usłyszałeś Metallikę, już chciałeś, tak? Już pierwsze chwyty.
I, I tak, no i kombinowałem, jak to zagrać, nie? Przy ognisku się grało na klasycznej, wiesz, gitarze, czy tam akustycznej, nie? I wiesz, i w ten sposób jakby to były, to były takie koledzy, wiesz, koledzy były, byli autorytetami, to nie było takie coś, że szukaj. Pamiętajcie, że wtedy nie było YouTube'a, kurde, nie?
Szczecin ogólnie muzyczny był, z tego co wiem, cały czas.
Filmy, filmy breakowe oglądało się na kasetach V H S przegrywanych sto tysięcy razy, na tych kasetach nic nie było widać, a zajawkowicze, kurde, od, odtwarzali, spauzowali, kurde, patrzyli, jak jest ułożona ręka, domyślali się, jak jest ułożona ręka. Nie było, kurwa, tysiąc osiemdziesiąt p albo cztery K, no halo, nie?
No,
Zupełnie co innego. To ja kiedyś rozmawiając z Arkiem Delisiem, chyba w jakimś wywiadzie dla Klanu, opowiadałem o początkach, jak my pisaliśmy teksty nawet, nie, rapowe.
wiesz,
To wtedy nie było z czego brać jakby przykładu, że ktoś napisał rapowy tekst w ten sposób. My tworzyliśmy jakby sposób artykułowania słów polskich na, na bitach, e, które kurde były właściwie takimi rytmami bardziej afrykańskimi, tak, które wyszły na ulicę w Nowym Jorku. E, I musieliśmy na, znaleźć na to swoje sposoby. Dzisiaj młodzież e, wychowana jest na polskiej muzyce, tak? Czyli na tekstach, które, kurde, wiesz, e, moje pokolenie pisało e, kiedyś, nie? I wiesz, i w tym, w tym aspekcie jest im dużo łatwiej, nie?
wiesz, kiedyś nawet na szesnastki nie patrzyło, tak naprawdę. Pisałeś po prostu, wiesz, i nie wiem, no bo znaczy u nas tak, wiesz, ja tak.
Kiedyś, powiem inaczej, jak ja miałem szesnaście lat, to lubiłem sobie na dobrą szesnastkę popatrzeć. Dzisiaj, dzisiaj nie patrzę, dzisiaj nie patrzę, dzisiaj dziewczyna może mieć dla mnie dwadzieścia dwa lata, ja, a wygląda dla mnie jak dziecko, to, to Jezus Maria, to ja po prostu, wiesz co, no nie, no mówię, to jakieś dziecko jeszcze, nie?
Aha, a no, <laughs> dzisiaj nie za bardzo, wiesz. <laughs> Ale wiesz, generalnie, czemu o tym mówię, bo wiesz, jeszcze pamiętam właśnie jak nagrywaliśmy, nawet wiesz, gdzieś tam w piwnicy, czy się pisało te teksty, to jakby, wiesz, nie patrzyło się, wiesz, że refren ma mieć, kurwa, wiesz, tam ósemkę, yy, zwrotka ma mieć szesnastkę, wiesz, po prostu się pisało, tak.
O, człowieku, to, to ile razy pisaliśmy teksty, że, że ktoś pisał tekst i, mówi, i nie wiedział, jak to policzyć nawet, nie wiedział, kurde, ile ma. I zresztą to akurat ludzie do dzisiaj przychodzą i nie wiedzą, co to jest szesnastka, nie? I nie wiedzą, jak to policzyć, jak to podzielić, nie?
No nie, właśnie, tak, tak. Szesnastka to właśnie, no, że dziewczyna, nie, wiesz. <laughs> Szesnastka, wiesz.
Do mnie, słuchaj, kiedyś przyjechał do mnie kolega, kurde, gdzieś tam w ogóle z, z, z południa bardziej. I on przez telefon mówił, że ma trzydzieści tekstów, że on to wszystko nagra, nie? Siedzieliśmy tutaj chyba dwa dni. No i tak naprawdę chyba zrobiliśmy tylko jeden numer, bo okazało się, że on nie wie, co to jest rytm. I wiesz, i siedzieliśmy i liczyliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Kurwa, to... Aha, aha, to czyli...
Wiesz, ja go wszystkiego uczyłem, nie?
Aha, aha.
Bo on za każdym razem, wiesz, na jednym bicie, za każdym razem, wiesz, jedno nagranie kończyło się po czterdziestu sekundach, a drugie nagranie tego samego tekstu na tym samym bicie kończyło się w minucie pięć.
A chciał nagrać to, a nic. Tak, tak.
Rozumiesz? Tak nie potrafił, wiesz, powtórzyć tego, nie?
No. Aha, czyli no to
Nie był powtarzalny. Powtarzalność to jest takie słowo, które zaczerpnąłem kiedyś z inżynierii, bo próbowałem zawsze budowę maszyn skończyć, ale jakoś nigdy mi się nie udało, zawsze mnie ta muzyka z powrotem wciągała.
no to jest
W każdym razie powtarzalność jest pięknem inżynierii, a, a inżynieria jest jednak wykorzystywana w tworzeniu muzyki czy tworzeniu tekstu, nie?
jest, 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 tak.
To, to jest robota inżynierska według mnie.
Czyli jeszcze tutaj, bo widzę, że tematy tutaj studia, nie wiem, czy wyczerpać. Masz ludzi jeszcze, z którymi, którzy jakby, wiesz, yy, chcą ci pomóc jakoś technicznie, właśnie sprzętowo, sprzętu widzę jest sporo i to nawet dobrego.
Wiesz co, tutaj cały sprzęt jest mój. To wszystko należy do mnie.
Czyli właśnie to moje pytanie właśnie chciałem do tego skierować, czyli na swój koszt wszystko, tak? Nie masz, że, że wiesz, w Szczecinie mamy trochę tych sklepów, tutaj macie.
Wiesz co, nie, nie współpracuję z, z żadnymi...
Nie, nikt nie, nie proponuje, nikt jakby.
Wiesz co, yy, nie. To bo, wiesz co, być może teraz, jak ruszę z tymi streamami, to rzeczywiście, jak się to rozbuja, to się ktoś zwróci, wiesz, o, o wzajemną reklamę.
Aha. Rozumiem, rozumiem.
Pewnie, że chciałbym korzystać z czegoś takiego, nie?
No bo wiesz, rap, rap się teraz modny zrobił, tak?
Chciałbym, wiesz, słyszałem, kurde, że ten Akai Force teraz co wyszedł, nie? Ten, powiedzmy, taki bardziej jak, jak Push, że ma więcej guzików, nie? Czy tam, powiedzmy, A P C czterdzieści było. yy, I to jest, kurde, też jako sampler wolnostojący, nie? Ja dawno nie miałem wolnostojącej beatmaszyny takiej, oprócz Rolanda, którego gdzieś tam zakurzonego teraz nawet nie widzę. E, czy kiedyś jak miałem Akai M, M P C.
Tak Zalek wkurzył, może, że już wiesz, zakamuflował się.
Nie, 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 on gdzieś jest, wiesz, teraz po prostu lampa mi tutaj świeci, nie chce mi się szukać wzrokiem, nie?
<laughs> Tak, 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 tak.
E, w każdym razie e, chciałbym, wiesz, przetestować sobie, czemu nie, kurde, bo przecież nie będę kupował za każdym razem, wiesz, sprzętu, żeby stwierdzić, że jednak nie, nie przesiadam się, nie?
Tak, bo z tego co się orientuję, to...
Tym bardziej, że ten sprzęt dzisiaj mi leży i zaczynam robić coraz więcej, zresztą zobaczycie niedługo, bo zacznę wyrzucać to do, do, do publicznej wiadomości. Robię dużo bitów i to nawet o nowoczesnych brzmieniach, także wiesz, no nie, nie zmienia się składu, który wygrywa. Naprawdę fajnie mi się zaczęło robić muzykę, doszedłem do momentu, gdzie, gdzie po prostu muszę to zacząć przelewać w eter i tyle.
Dobra, to kiedy my w takim razie możemy spodziewać się, w ogóle spodziewać się, w ogóle planujesz wydać fizycznie swoją, swoje utwory teraz, czy po prostu bardziej za...
Tak jak mówiłem, to co z zespołem robimy, ale to, to wiesz, no jest nas sześć osób, z czego jeden kolega od was ze Świnoujścia, Patryk Jamroz, pozdrawiam cię bracie, mam nadzieję, że niedługo w życie wróci do normalności i będziesz mógł znowu do nas dojeżdżać, bo niestety COVID, kurde, powoduje to, że, że nie możemy się spotykać, nie?
Tylko. Mhm. Tak jest. Zamyka, zamyka furtki, zamyka furtki.
W sensie nie takim, że my się boimy czy coś. On ma do dojechania sto ileś kilometrów, pracuje jako muzyk, masażysta, rząd mu pozamykał branżę, kurwa, ludzie się boją chodzić, kurde, bo są wystraszeni, a z zachowaniem odpowiednich, kurwa, rygorów uważam, że to wszystko mogłoby pracować, nie?
Tak jest.
Nie dajcie się zwieść, COVID istnieje, kurwa, jest to trudna choroba, bo ja miałem w swoim bliskim otoczeniu ciężkie przypadki. Po prostu jest to źle kierowane, kurwa. No, ci ludzie Robią to chyba specjalnie, żeby po prostu, kurwa, albo żebyśmy nie wyszli na ulicę i ich nie kopnęli w dupę, wywieźli na taczkach, albo po to, żeby nas, kurwa, okraść do końca, kurwa.
No wiesz, wirusy wszędzie są, tak?
Mieliśmy, byli Niemcy, byli Ruscy, kurwa, teraz mamy, kurwa, naszych Polaków, którzy nas okradają.
Tylko się kurwa ludzi nie powinno zamykać, to, to każdy o tym mówi, to wiadomo, to jest takie już ten... No dobra, jakieś miałbyś może przesłanie tak na koniec do, do ludzi i ze Świnoujścia tam ode mnie.
Słuchajcie, lepiej pomyśleć dwa razy, zanim zrobisz krok w przód, niż zrobić krok, kurwa, i wpaść w bagno. Yy, mówię z własnego doświadczenia, nie? No i nie tykajcie narkotyków, bo one was zmiotą z planszy.
No, i to jest tym, tym, tym miłym akcentem tutaj z moim waszym gościem był Tony Jazzu.
<laughs> I tyle, nie?
Zapraszamy oczywiście do studia, a was co, zachęcamy do subskrybowania kanału Wyspa Rapu T V i kanału Tony Jazzu T V, tak?
Dzięki.
Tony Jazzu T V, tak jest.
Ton, Tony Jazzu T V na YouTubie, Tony Jazzu Produkcja na Instagramie, Tony Jazzu Studio na Instagramie, e, Tony Jazzu i produkt lokalny. Zresztą i na Instagramie, i na Facebooku.
I może do zobaczenia wkrótce na koncertach, mam nadzieję.
Oby. Zdrowia.
Pozdrawiamy.
Trzymajcie się.